Cześć, ja nazywam się Damian Pińkowski, a dzisiaj opowiem kilka słów o alikwotach. Zapraszam serdecznie. Witam Was ponownie, tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj kilka słów o alikwotach. Więc zacznijmy może od teorii. A więc każdy dźwięk, który słyszymy, ma swoje dźwięki składowe. Dźwięków składowych jest aż szesnaście. To właśnie one charakteryzują dany ton. A więc czy dźwięk jest ostry, jasny, czy może też ciemny, delikatny, matowy. Jak sprawdzić, czy to, co mówię, pokrywa się z prawdą? A więc najprostszym sposobem będzie, jeżeli podejdziecie sobie do fortepianu bądź pianina i wciśniecie pedał odpowiadający za sustain. Musicie wtedy wcisnąć pedał oraz zagrać jakiś niski dźwięk. Niech będzie to C. Postukajcie w to C kilka razy i po chwili usłyszycie, jak odzywa się Wam, można powiedzieć, cały instrument. To właśnie są dźwięki składowe, a więc alikwoty. Ale wróćmy do saksofonu. Tak jak powiedziałem wcześniej, każdy dźwięk ma swoje szesnaście dźwięków składowych. Tak więc jeżeli zagramy najniższe B, jesteśmy w stanie wygenerować aż szesnaście dźwięków z tego jednego krycia. Oczywiście zagranie wszystkich szesnastu dźwięków jest bardzo trudne, a wręcz można powiedzieć, że graniczy z cudem, ale myślę, że James Carter na przykład jest do tego zdolny. A teraz przejdźmy do praktyki. Więc na początek spróbujmy sobie zagrać, niech będzie gama C-dur. Na pewno każdy z Was ją świetnie zna. Z tym, że yy, zrobimy tutaj jedną małą zamiankę. Zamiast ostatniego dźwięku C zagramy palcowanie dolnego C. Ale zrobimy to tak, żeby słyszalny dźwięk to było to górne C. Posłuchajcie. Jak widzicie, palcowanie dolne, a dźwięk, który się odezwał, był oktawę wyżej. I to jest właśnie na, nasz pierwszy alikwot. I właśnie ten filmik będzie poświęcony pierwszym alikwotom, czyli tym, które są oddalone od y, naszego mm, palcowania o oktawę w górę. Kolejne ćwiczenie, które jest wprowadzeniem do tego świata, jest matching. Matching, czyli porównywanie ze sobą dwóch dźwięków. Ale co będziemy porównywać? Będziemy porównywać dźwięk C przy użyciu właśnie naszego środkowego palca z dźwiękiem, który uzyskamy, gdy zamkniemy wszystkie klapy. Posłuchajcie.
Bardzo ważne, nie używamy tutaj oczywiście klapy oktawowej. Starajcie się, aby wasze dźwięki brzmiały podobnie i były na podobnej wysokości, jeżeli chodzi o intonację. To samo ćwiczenie możecie wykonywać o, oczywiście na dźwięku C, C, H i B. Wyżej nie ma to już sensu, gdyż gdy zagramy dźwięk D i użyjemy klapy oktawowej bądź ją puścimy, nic się nie zmieni. Posłuchajcie. Jeżeli granie gamy i matching macie już za sobą i zaczęło wam to wychodzić, możecie przejść do troszeczkę konkretniejszego ćwiczenia. Ćwiczenie numer jeden. Gramy dwa dźwięki, a używamy tylko jednego palcowania. Czyli gramy dolne F i bez pomocy klapy oktawowej oraz bez użycia języka gramy dźwięk, który jest oddalony od naszego dźwięku bazowego o oktawę w górę. Jedyne czynności, jakie tutaj wykonujemy, to zwiększamy ciśnienie naszego powietrza oraz zmieniamy układ naszego aparatu, y, który jest odpowiedzialny za mowę, a więc y, krtań, y, podniebienie oraz język. Możecie sobie zaśpiewać najpierw ten dźwięk. Ułatwi Wam to bardzo zagranie górnego alikwotu, a więc la, la. Wykonujemy to ćwiczenie oczywiście tak wolno jak się da, najlepiej przy użyciu metronomu. Teraz na potrzeby tego filmu zagram Wam to ćwiczenie troszeczkę niżej, schodząc z dźwięku F aż do dźwięku B. Ćwiczenie numer dwa jest inwersją naszego ćwiczenia numer jeden, a więc gramy to samo, tylko że od dźwięku B do dźwięku F. Może już nie będę tego pokazywał, doskonale wiecie, o co chodzi. Kolejnym ćwiczeniem, czyli numer trzy, e, gramy tym razem dźwięk, który jest e, już w górnej oktawie, oczywiście też bez użycia klapy oktawowej. I przechodzimy płynnie na dźwięk, który oddalony jest o oktawę niżej.
Pamiętajcie, ja grałem to tak szybko jedynie dlatego, że nagrywam ten filmik i nie chcę was zanudzić trzymaniem każdego z tych dźwięków aż do czterech w tempie sześćdziesiąt. Ale wy oczywiście róbcie to wolniej. Oczywiście gramy inwersję tego ćwiczenia, więc zaczynamy od dźwięku B i wchodzimy do góry aż do dźwięku F. Kolejne ćwiczenie ma w sobie y, połączenie poprzednich ćwiczeń. A więc gramy dolne F, wchodzimy na górne i wracamy z powrotem na dolne. I tak dalej, i tak dalej. Kolejne ćwiczenie. Gramy górne F, przechodzimy na dolne i wracamy z powrotem na górne. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście gramy to ćwiczenie też od B aż do F. Kolejne ćwiczenie wygląda następująco. Gramy dolne F, przechodzimy na F górne, po czym na jednym oddechu schodzimy na E górne i przechodzimy na E dolne. I dopiero w tym momencie bierzemy oddech i zaczynamy to samo ćwiczenie, grając od S. Wygląda to tak. No i oczywiście to ćwiczenie gramy w taki sam sposób, tylko zaczynając od B, przechodząc aż do F. Kolejne ćwiczenie. Gramy górne F, przechodzimy na dolne F, schodzimy bez brania oddechu na dolne E i wskakujemy na górne E. I tak oczywiście do samego B i z powrotem.
To były już wszystkie ćwiczenia, które chciałem Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że udało mi się Was zachęcić do wejścia w świat alikwotów i na tym też kończymy dzisiejszy odcinek. A w następnym pokażę Wam, jak wydobyć pozostałe alikwoty oraz oczywiście kilka kolejnych ćwiczeń. I tym optymistycznym akcentem żegnam się dzisiaj z Wami i zachęcam do subskrypcji i oglądania kolejnych odcinków. Cześć!